Heroiczna historia Kościoła się skończyła. To jest, jak słyszeliście dobrze, dokładnie następny fragment po tym, który rozważaliśmy rano, mówiąc o tym, że Królestwo Boga się urzeczywistnia w Jerozolimie, że karygma dogłoszony przez Jezusa staje się wydarzeniem. Dlatego, że ci, którzy odkryli go z martwych stałego, otwierają się na ten Boży Porządek i na to, że Bóg nas układa wewnątrz, i otwierają się nie inaczej jak poprzez, poprzez dar ubóstwa, poprzez to, że tak właśnie jak to przeżywaliśmy w tej Eucharystii, w południe Bóg wyrywa zło z nas z korzeniami, nie? wyrywa z nas chciwość. I to, I to jest prawdziwa historia i naraz, naraz mamy zupełnie inny obraz tego pierwszego Kościoła. Zresztą myślę, warto zapamiętać, że historia Ananiasza i Safiry jest pierwszym fragmentem w dziejach, w, których, w którym się pojawia słowo Kościół. Po raz pierwszy pada słowo Kościół w dziejach apostolskich w tym zdaniu, że Kościół, cały Kościół o tym usłyszał, co się stało. Bardzo chciałem, żebyśmy ten tekst dzisiaj nie przeczytali, tylko przeżyli, dlatego, że następny zaraz fragment to jest, to jest fragment o tym, jak Kościół się rozwija, jak jest pomnażany, jak się dokonuje ewangelizacja. No i to jest to o czym, o co się już dziś modlimy, do czego się przygotowujemy, myśląc o dniu jutrzejszym. I to jest ważne, żebyśmy odkryli, że ta prawda o Kościele, taka bardzo konkretna, ona nie jest prawdą daną nam po to, żeby nas zatrzymać przed wyjściem z dobrą nowiną. Że to doświadczenie grzechu nie jest po to, żeby nas zatrzymać. Przeciwnie jest tam dane po to, byśmy mogli jutro wyjść w sposób wiarygodny i, i głosić ten karygmat, który, który przyjęliśmy, który wyznajemy i, i który też chcemy, żeby się tu w tym momencie dokonywał. Heroiczna historia Kościoła, która na nas się urywa i jesteśmy świadkami grzechu w Kościele. Takiego grzechu, który jest w stanie zabić. Nie? Objawia się grzech z taką właśnie siłą zadawania śmierci. Nie? Ta historia jednak nie ma jednego, nie ma, nie ma tylko bohaterów w osobach Ananiasza i Safiry. Historia jest napisana tak, że najpierw słyszymy o Barnabie, o Józefie. Różnica jest dość mocna, jest kontrast wielki między Barnabą a Ananiaszem i Safirą. To jest, to jest kontrast między życiem a śmiercią. To jest kontrast między prawdą a kłamstwem. To jest, to jest e, e, niesamowity kontrast. Nie? Niemniej, e, jakby to nie jest tak, że, że Barnaba zawsze był taki, jakim go opisują dzieje. W tym momencie. To jest coś, co mnie uderzyło tak naprawdę dopiero, nie wiem, wiele razy czytałem dzieje apostolskie i muszę powiedzieć, Barnaba, był dla mnie zawsze jedną, mam takich dwóch ulubionych bohaterów dziejów, których nazywam zawsze ludźmi, którym się należy Oscar za rolę drugoplanową. Jeden to jest Barnaba, a drugi to jest Ananiasz, ale nie ten z, dzisiejszych, z dzisiejszego fragmentu, tylko ten, który poszedł do Szawła i powiedział mu, Szawle, bracie, przejrzyj. Nie? To dwóch ludzi, którzy powinni dostać Oscara za rolę drugoplanową. Barnaba jest człowiekiem niesamowitym. Nie? Ten, który przyprowadził szawła, kiedy ten doszedł do Jerozolimy nie? już po nawróceniu i odbijał się od wszystkich drzwi, łącznie z drzwiami apostolskimi. Nie? Nikt nie chciał z nim rozmawiać. Barnaba go przyjął i zaprowadził do apostołów. Potem go wziął na misję do Antiochii Potem z Antiochii poszli razem na pierwszą podróż misyjną. Bez, bez Barnaby nie byłoby Pawła. Bez Barnaby nie byłoby Pawła. Barnaba jest niesamowitym człowiekiem. Nie? Ja zawsze w ten sposób patrzę na Barnabę. Nigdy do głowy mi nie przyszło pytać się, skąd się to wzięło. I, i dopiero teraz przed tymi rekolekcjami uwierzcie to do mnie doszło. Nie? Dlaczego Łukasz napisał, że Barnaba był lewitą? jaki ma sens to, że ktoś jest z pokolenia Lewiego w Nowym Testamencie? Nie ma żadnego sensu, nie? Nic z tego, że Lewi. No równie dobrze może być jak Paweł, potomkiem Beniamina, nie? No co to za różnica? I kto, jakiego ma bradziadka, nie? Jest różnica. Jest różnica. Łukasz wie, co robi, kiedy mówi Barnaba, Lewita rodem z Cypru. Co czytamy w, w, w Starym Testamencie, w księdze powtórzonego prawa? Lewi nie ma działu ani dziedzictwa wśród swoich braci, gdyż dziedzictwem jego jest Pan w księdze Jozłego. Pokoleniu Lewiego nie dał Mojżesz dziedzictwa. Pan, Bóg Izraela jest ich dziedzictwem, jak to sami oznajmił. Skąd na litość boską ten Lewita ma pole? Lewita, który ma pole, jest kłamstwem. Lewita nie ma prawa do pola. Jedyną własnością Lewity, jedynym działem Lewity jest Bóg. Lewici wśród wszystkich pokoleń Izraela byli jedynym, który nie miał własności. Lewici żyli z ofiar. Nie? Pewnie, no nie żyli w południowej Polsce, nie mieli za łatwo. Nie mieli załatw. Ej. Zdarzało się, że lewici podkradali mięso z ofiar składanych bogów w świątyni Jerozolimskiej. Nie? Przymierali głodem. Nie? Ale Józef najwyraźniej jest takim lewitą, któremu to bycie na i życie z ofiar absolutnie zbrzydło. I wyprowadził się na Cypr. Taka emigracja zarobkowa. No tam się nawet pola dorobił. Tylko, że to wszystko jest zaprzeczeniem swojej własnej tożsamości. A to wszystko jest zaprzeczeniem tego, kim miał być od urodzenia. Bo urodził się w pokoleniu Lewiego. Właściwie to urodzenie było już powołaniem. Nie? Powołaniem. Jemu Pan Bóg powołując go do życia w tej rodzinie, powołał go do takiej relacji, która jest wyjątkowa. Nie? Jesteś tylko dla mnie i ja jestem tylko dla Ciebie. I żyjesz z tej relacji, która jest między nami. No, może być biednie, ale na ile to wycenicie? Nie? Na ile to wycenicie taką bliskość wyjątkową? No i co? No i no, gość ma dość. Obrzydła mu ta bieda. Najwyraźniej też ta relacja nie była chyba aż tak ważna. I yy, pole się wydało bardziej atrakcyjne. Nie? To znaczy naprawdę Józef jest kimś, kto odrzucił tę tożsamość, która mu została zadana. I w momencie, kiedy On sprzedaje to pole, to On się nawraca na swoją relację z Bogiem, która Mu jest od dziecka zadana. Oczywiście Pan Bóg do Niego przychodzi teraz, przychodzi do Niego Kerygmatem Jezusowym, przychodzi do Niego Ewangelią, przychodzi do Niego Kościołem. Ten sam Bóg, ten sam Bóg mu się objawia nie w całej ciągłości tej historii zbawienia. Nie? On go już nie mówi, nie wzywa do tego, że nie wiem, ma zrezygnować z tego, co posiada, żeby być lewitą w Jerozolimskiej świątyni. Nie. Nie? Teraz tą rzeczywistością, gdzie Bóg mieszka, jest ta wspólnota, w którą wszedł jako, jako uczeń Chrystusa. To jest świątynia, to jest świątynia. Nie? Ciało Boga. I yy, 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 on odkrywszy Boga na nowo. Nawraca się też na tą swoją wewnętrzną prawdę, na to, co go od dziecka określało: że jest Lewitą, jego działem jest Pan, że jemu wystarczy w życiu ta relacja i że dla niego, nie, dla niego właśnie dlatego, kim jest, własność jest niemożliwa. Nie? Sprzedał pole, wraca do swojej prawdy, przestaje być chodzącym kłamstwem. I to jest, to jest moment zbawienia. Zobaczcie, to jest właśnie to, co myśmy dzisiaj przeżywali w czasie tej Eucharystii. Nie ofiarność, nie? Wielki wyczyn. Jedna czwarta portfela, U, aż się można zgrzać. Nie? To nie chodzi o wyczyn, to jest. To jest moment, w którym on się rodzi. Bo w nim, na nim się dokonuje zbawienie. I to jest to, co apostołowie, patrząc na tego człowieka, natychmiast rozszyfrowują, co się stało. syn pocieszenia. Syn pocieszenia. Syn, tam tłumaczcie jak chcecie, tam jest oczywiście y, y, to słowo, które, które odnosimy też i do Chrystusa, i do Ducha Świętego, nie? Paraklet. Paraklet. To jest, to trudne jest do przetłumaczenia, nie? Ale to, jest, to jest syn tego pocieszenia, który, które się urzeczywistnia realizuje w Jezusie Chrystusie w Duchu Świętym. Nie? Pokrzepienia, wzmocnienia, nie? obrony, wszystkie. On się zbawienia. On się rodzi. To zbawienie nie dokonuje się w Nim jako coś zewnętrznego. Tylko to jest, to jest, to jest, to jest jego wewnętrzne doświadczenie. Rodzi się z łaski. Rodzi się z tego, kim jest Bóg, bo Bóg jest parakletem. On się z tego rodzi. W Nim się pojawia kompletnie nowe życie. To jest moment narodzin. Apostołowie to widzą. Syn pocieszenia. Syn pocieszenia. W Nim jest rzeczywistość Boża. On się narodził z Boga, który jest pocieszycielem. To jest to, co apostołowie widzą. I to jest jedyny klucz do, do zrozumienia Jego hojności. On doświadcza tego, jak Bóg go prowadzi z powrotem do Jego wewnętrznej prawdy. Jak Bóg, go, jak Bóg go odzyskuje dla tej wyłącznej relacji, która zawsze go opisywała, do której był powołany, wiedział o tym. Nie? Ale Bóg mu wraca to. I teraz On nie może postępować inaczej. Nie? On doświadcza w sobie synostwa wobec Boga. Nie? On doświadcza Boga, który jest Ojcem, jest, jest pokrzepieniem, jest siłą. On też doświadcza Bezpieczeństwa w, w łonie kościoła, który jest matką, nie? wszystko jest oczywiste. To jest to, czego nie mają Ananiasz i Safira. Nie, czujecie to. To jest to, czego oni nie mają. Grzech Ananiasza i Safiry jest określony przez świętego Piotra jako kłamstwo. Kłamstwo. jest potężne napięcie między tym, co widać, a tym co jest. Widać to, co u wszystkich, tak z zewnątrz biorąc, to, co zrobili Anania i Safira, nie różni się niczym od tego, co zrobił Barnaba. To jest ich słodka tajemnica, ile sobie zostawili w domu, ale przed wszystkimi innymi uchodzą za takich samych. Być może, nie wiem, może to było tak, że się czuli wręcz zmuszeni. Jeden sprzedał, drugi sprzedał, piąty sprzedał, co ja nie sprzedał. No ale mówiliśmy o tym, to, jest, to, to nie jest problem, czy sprzedajesz. To jest pytanie, co masz w sercu. Co masz w sercu? Barnaba ma w sercu życie, które się rodzi z doświadczenia pocieszenia, nie? odkupienia, zbawienia. On ma to. So, Radość by rozważali jedno serce, jedna dusza, nie ze wszystkimi. Natomiast y, Ananiarz ma w, w sercu diabła. Ananiasz ma w sercu diabła. Natomiast wykonuje czyn, który na zewnątrz wygląda na czyn światłości, na czyn miłości, dobra, nie? jest y, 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 t, pretenduje do czegoś, czego, czego nie ma, czego w nim nie ma. Właściwie na Ananiaszu i Safirze widać, czym się mogło skończyć życie Barnaby Józefa, czym się mogło skończyć, gdyby dalej był lewitą z kawałkiem ziemi. Jest kłamstwo, kłamstwo które zabija. Jeśli człowiek w nim trwa z uporem, jeśli wpuścił szatana w serce. To się, stało, to się stało już sposobem na życie, też no właśnie kłamstwo, nie? kłamstwo, kłamstwo, które się nie sprowadza do tego, co mówię, tylko jest problemem dotyczącym serca, tego kim jestem, jest podwójnym życiem, jest grzechem, który, bo to, to jest też prawda w tym, w tym tekście, nie? To jest to jest kłamstwo, które znane jest tylko Bogu. Piotr, Piotr wie, nie, ma rozeznanie co do tego, co się stało, ale ta wspólnota nie, nie miała o tym bladego pojęcia. Nie? Grzech ukryty. Grzech ukryty. Grzech, który też Piotr nazwał wystawianiem na próbę ducha świętego. Nie? Wystawianie na próbę. Wystawianie na próbę zawsze jest pochodną niewiary. Wystawiam kogoś na próbę, bo mu nie wierzę. Nie, udowodni. Nie, nie mam przekonania. Nie wierzę Ci. Nie wierzę ci. Straszny grzech. Nie? Grzech powtarzający się w historii Izraela na pustyni. Wystawiali Pana na próbę raz po raz. Nie? Jezus mówi do szatana: Nie będziesz Boga wystawiał na próbę. Jak go szatan kusi na pustyni, nie będziesz Boga wystawiał na próbę. Nie będziesz go kusił. To, to, to jest postawa dokładnie odwrotna do, do, do wiary, która jest zaufaniem, jest zawierzeniem na słowo. Nie? A na niaszu że nie ma postawy zawierzenia. Jest, dlatego jest postawa wystawiania na próbę, kuszenia Boga. Niewiara. Nie Niewiara, brak ufności. Nie? To, jest, to, jest, to jest to, co zabija. I yy... ja, Piotr, jakżeż to możliwe? Jakżeż to możliwe? Jak mogłeś to dopuścić? Jak mogłeś tak postąpić? To nie jest tak, że pytanie Piotra zabija Ananiasza i Safirę. Pytanie Piotra jest momentem łaski. Jest taki ostatnim momentem wołania o prawdę. Nie? Wyrwania, próbą wyrwania człowieka ze szponów tego, który jest ojcem kłamstwa i jest zabójcą. To jest. Jezus to mówi, to jest ósmy rozdział Jana. Diabeł od początku był zabójcą i w prawdzie nie wytrwał, bo prawdy w nim nie ma. I yy, jeśli kogoś, je, je, jeśli taki diabeł wejdzie człowiekowi w serce, nie? to znaczy s -s sprawia, że człowiek staje się chodzącym kłamstwem, to jednocześnie ten diabeł jest zabójcą. Jest zabójcą. On jest zabójcą. My potrzebujemy tych, tego tekstu, myślę, żeby teraz dobrze wybrać i dobrze rozumieć moment, w którym jesteśmy. Ta, ta lekcja nie była nam dana po to, żeby się przestraszyć. Ta lekcja była nam dana po to, żeby usłyszeć to pytanie Piotra. Jakże mogłeś tak postąpić? To jest pytanie do każdego z nas. Jakże mogłeś tak postąpić? Czy... Znaczy, nam jest dana ta, ta, ta godzina teraz, jako godzina łaski, żebyśmy odkryli w sposób poważny też kłamstwo w sobie. Że każdy z nas na jakimś etapie życia, dzisiaj, w tej chwili, każdy z nas jest, jest jak Ananiarz, Safira, jak Józef zanim stał się Barnabą. Jestem lewitą, który posiada ziemię. Jestem lewitą, któremu obrzydło własne powołanie. Jestem lewitą, któremu który zamienił relację z Bogiem na kawałek ziemi na emigracji nie? poza domem, poza świątynią której miałem służyć nie? uciekłem, mam dość ale ludzie mnie widzą inaczej jestem ewangelizatorem tak mnie ludzie widzą nie? tak my się nawzajem tu postrzegamy my się postrzegamy jako święty kościół ludzi, nie? którzy dają świadectwo, są zaangażowani każdy i to jest prawda, nie? Tak samo jak prawdą jest to, że wewnątrz nie jesteśmy takimi, jak nas widzą z zewnątrz. Jest w każdym z nas obszar nieprawdy, którą jak będziemy w sobie pielęgnować, jak będziemy ją w sobie pieścić, to nas zabije. To nie jest godzina na śmierć, tylko to jest godzina na łaskę. To jest godzina na doświadczenie pociechy, na to, żeby się narodzić z Boga pocieszyciela i to jest to, do czego Was zapraszam, siebie zapraszam, wszystkich zapraszam nie? do takiego doświadczenia, nie? z którego człowiek się rodzi i, i, i w którym na nowo odkrywa całe piękno tej swojej wewnętrznej prawdy, którą Bóg każdemu z nas zadał, powołując nas. Nie? Powołując, tak jak Barnawy powołał w momencie urodzin, nie? każdy z nas może to powiedzieć o sobie. Nie? Że jeszcze w łonie matki Bóg widział każdego z nas. W łonie matki każdego z nas powołał, do, tak jak Jego powodem. W łonie matki każdego z nas widział, każdego nas, nas kochał, każdego wybrał, każde, każdego przewidział właśnie tę niesamowitą relację, którą myśmy rozmienili wiele razy na drobne, uciekliśmy od niej, nie? albo, albo udawaliśmy ją, tak jak Ananiasz z Safirą. Ale to jest moment, żeby się wyrzec z tej podwójności, żeby, żeby przestać być synem kłamstwa, a jeszcze raz na nowo odkryć to, że jestem Synem Boga, że to jest to orędzie Jezusowe niesamowite, nie? że, że człowiek się z Boga rodzi. To jest to, co najbardziej we mnie zostało z encykliki papieża Franciszka, Lumen Fidei. Nie, my ciągle mówimy karygmat Jezusowy, Królestwo Boga, Królestwo Boga, Królestwo Boga. Papież Franciszek powiedział, Coś mocniejszego i dalszego, że karygmat Jezusowy to jest ojcostwo Boga. Ojcostwo Boga. Bóg nas rodzi. Bóg jest królem, ale jako ojciec. Bóg jest królem, ale w ten sposób, że nam przekazuje swoje życie. Nie? Najważniejsze słowo w doświadczeniu Boga, jakie ma Jezus, to jest Abba, Ojcze. Ojcze w każdej sytuacji. Jak my mówimy Ojcze nasz, to my wchodzimy w doświadczenie Boga, jakie ma Jezus z Nazaretu. To jest niesamowite, nie? Można się narodzić z Boga, z Boga, który jest pociechą, ma te dwie ręce, dwóch nie, parakletów, Jezusa i Ducha Świętego. Nie? Bóg, który jest pociechą Izraela, nie? posyła parakletów do nas. Nie? To jest ten moment. To jest ten moment. I to jest ten moment, który nas właśnie potwierdzi w posłaniu jutrzejszym do ewangelizacji. Potwierdzi, nie zatrzyma. Gdybyśmy nie przeżyli tego momentu, nie mielibyśmy z czym iść. Nie? I yy, myślę tyle. Nie chcę więcej na ten temat gadać, bo nie o to chodzi, żeby gadać.